Nazywam się Kamila Szcześniak i jestem rysowniczką i zajmuję się tworzeniem, obserwacją świata, ludzi, siebie, siebie i potem jeszcze siebie, no i też mojego dziecka. I staram się gdzieś tam to uchwycić i oddawać na rysunkach, które tworzę i wrzucam na Instagram. Ludziom się wydaje, że są tacy wyjątkowi, a wszyscy jesteśmy tak cholernie do siebie podobni i mamy tak cholernie podobne problemy, że jak patrzę na siebie, to widzę wszystkich innych i mam ten feedback na Insta, że 50-70% komentarzy to jest: o, to ja, narysowałaś mnie i że to jest moje życie. Ja miałam taki moment w życiu, taką życiową zapaść, że ja już byłam tak rozczarowana sobą, że już mi nie zostało nic innego, jak tylko się śmiać z tego, bo miałam takiego doła. I mówię, no dobra, no to skoro te fuck-upy są, no to zacznę je pokazywać. Zawsze jak mówię, że wydałam książkę, to mówią, wow, napisałaś książkę, a o czym? I ja zawsze odpowiadam, no nie, no narysowałam książkę. Jak narysowałaś? No tak, no <laughs> narysowałam, tak wyszło w sumie. W ciąży nie pracowałam zawodowo i to było trudne, żeby się z tym jakoś ogarnąć. Więc nie pracowałam zawodowo, ale właśnie wtedy dużo rysowałam i rozwijałam nieładnie, no bo siedziałam sobie w domu z tym brzuszkiem i tam sobie patrzyłam, jak Jachu sobie kopie i jakieś tam wyciąga nogi i mnie po nerach daje codziennie, więc nie był to najbardziej komfortowy czas w moim życiu, natomiast wtedy się tak właśnie bardziej skupiłam na tym, żeby sobie porysować, żeby się zastanowić, co ja w ogóle chcę, czy ja chcę wrócić do tego projektowania, czy ja w ogóle lubię to robić. No i wtedy tak się utwierdziłam w przekonaniu, że gdybym ja mogła usiąść przy biurku i ludzie by mi płacili za to, że ja rysuję, to mówię, o Boże, to ja będę w domu, to ja po prostu, ja chcę żyć tym życiem. No i to się tak właśnie stało. No i ja sobie rysuję, a ludzie mi płacą. Łączenie pracy i macierzyństwa jest dla mnie aktualnie rzeczą dosyć łatwą, bo sobie to dobrze zorganizowałam. Ja mam taki super układ, że mieszkam sobie tu, żłobek, przedszkole mam dosłownie po drugiej stronie ulicy, pracownię mam w domu, więc tak naprawdę jestem w stanie tu się ogarnąć i funkcjonować sobie, że tak powiem, na dzielni. I koniec końców to wcale nie jest takie trudne. Ja uwielbiam być mamą przedszkolaka. To jest super, to jest po prostu ekstra. Co najbardziej to lubię z nim gadać, bo jego pytania, jego doświadczenia świata i to, czy ślimak ma ręce, czy ma nogi i dlaczego te ślimaki tam chodzą, a dlaczego jak jest mokro, to są, a jak jest sucho, to ich nie ma, no to te pytania mi po prostu robią dzień bardzo często.